Tam! Dźwignia!
Musimy jednocześnie pociągnąć za dźwignię.
Praca zespołowa. Musimy pociągnąć jednocześnie. I nie podnoś się.
Jejciu, oni nie żartują. Pa, pa!
Praca zespołowa. Musimy pociągnąć jednocześnie. Widzę kłopoty. I nie podnoś się.
Auć! Świetnie! Patrz, Freddy, ludzie!
Na pewno wiedzą, co się dzieje. Chodźmy. O, zaczyna się!
To się przyda do mojego kostiumu. Zasadzkę? <laughs> Jakie to przewidywalne.
Dzieciaki, co tu robicie o tej porze? Dopadnie was potwór z głębin!
Potwór z głębin?
Wielki potwór morski żyjący w sercu upiornego statku wycieczkowego. To dlatego te morskie stwory przysparzają tylu kłopotów. Polują na ludzi.
I to dlatego miasto wygląda na opuszczone.
Może moglibyśmy panu pomóc?
Tylko nie panu! Mówcie do mnie kapitanie! Kapitan Sinobrody do usług.
Cześć! Witajcie w tym, co zostało ze Skalistej Zatoki.
Cześć.
To jest Seth Angler, najlepszy instruktor nurkowania w Skalistej Zatoce.
Kapitanie, zrobimy co w naszej mocy, żeby ustalić, co się dzieje.
Idźcie na przystań i poszukajcie starego Willego, łowcy wielorybów. Ten stary wariat powinien coś wiedzieć. Tylko nie mówcie mu, że was przysłałem.